W życiu podejmujemy wyzwania. Walczymy o to, co najważniejsze. Pracę, rodzinę, wykształcenie dzieci, o naszą przyszłość. Podjąłem się wyzwania, które na lata zmieni nasz region. To nowa, ekspresowa droga S3. Z mojej inicjatywy Parlament Europejski przyjął zapis, który da nam 3 miliardy złotych na budowę drogi. Drogi wielkich możliwości. Legnica, Lubin, Głogów i Polkowice otrzymają bezpieczny transport i to, co najważniejsze, pracę i nowych inwestorów. Dotrzymałem słowa. Kandyduję, by zmienić polski Senat, by wprowadzić dużo dobrej energii i ciekawych pomysłów. Kandyduję, by dokończyć S3, przy której będą powstawać nowe miejsca pracy. Kandyduję, dlatego że młodzi są najważniejsi. Pierwsza praca to mój główny cel dla młodych ludzi. Kandyduję, aby oddać władzę obywatelom i przekazać kompetencje organizacjom pozarządowym. Kandyduję również po to, żebyśmy prawdziwie zajęli się seniorami. Dlatego liczę na Twój głos.